A tu jeździ jakiś pociąg. Co to jest? Damy mu E P jeden? A damy mu. <laughs> E T czterdzieści jeden. Czyli taka, można powiedzieć, podwójna E U zero siedem. A kocur przed chwilą chciał wejść. O, może jeszcze... Nie, już nie wejdzie. Tam sobie wszedł. On eksploruje w lepszy sposób kolejowe tereny jak ja.
No boi się.
Tak jest, kot się boi pociągu. Warszawa Główna. Gdzie jest kot? Jak na drzewie? Gdzie? W którym? Gdzie jest kot? A, a tam jest kot. O. Ej, złaź kot. <laughs> Mała pociecha. Mua. Zrywamy sobie kwiateczki, bo ładnie idzie <laughs> wiosna. Ale wiosnę kolei najlepiej reprezentuje ten oto skład, który do nas się zbliża, gdyż jest to N pięćdziesiąt siedem. Pociągi z lat pięćdziesiątych, sześćdziesiątych praktycznie, które do tej pory jeżdżą pod ym, symbolem Feniksa, odrodzony z popiołów. I jeszcze pojeżdżą z dwadzieścia lat. Gdzie be, co się będzie śmiał? To jest pytanie pod tytułem, co tu się właśnie odpierdala. Baba zapierdala, a chłop się opierdala. Wyjedzie czy nie wyjedzie, zobaczymy. Jak coś, to będzie fajna, romantyczna noc.
Zajebiste. Bez kota.
Dobra, zostaw to. <laughs>
Kot spierdolił się.
O. I to się nazywa romantyczny wieczór. Obok są tory kolejowe, pełnia księżyca, brakuje tylko pociągu. Moja kochana Ania obok idzie. A czemu idzie? Powiedz, Ania, pochwal się.
Pierdalał no.
<laughs> Samochód zostawiony w lesie, co tam? Jutro będzie jakiś ciągnik albo co, to się go wyciągnie. Mijamy ruiny posterunku odstępowego.
Oby to kurwa wyszedł.
<laughs> Mówiłem, że się nie przejedzie. Jo, mówiłem, ja przejadę. Nie, ja będę jechała. No i żeś pojechała.
Wyłącz to.
<laughs> Nie wyłączę, bo taka prawda.
Gdzie idziemy, jak?
Nie wiem, idziemy może do lasu na seks.
Pierdalaj, kurwa.
<laughs> No i cyk! Na mojej drodze takich rzeczy jeszcze nie było. Zakopaliśmy się, ale zamówiłem ciągnik. Gdzieś tam powinien jechać zaraz takim wielkim Johnem Deerem. O, widać światełka, już się zbliża. Jedzie pan, przed nami jedzie pociąg. Za chwilę będziemy go bujali. Zobaczymy. Jak do tej pory to Tylko i wyłącznie można się zakopać głębiej. Na pasy go zaraz weźmiemy za jakieś wahaczyki i będzie dobrze. Taka to przygoda dzisiaj. Co to jedzie z przeciwka? Nie pikaj mi tu, kurwa, przecież. Co to jedzie z przeciwka? O, jedzie tam pan rolnik. A tu jedzie jakiś pociąg. Co to jest? Damy mu E P jeden? A damy mu. <laughs> I zaraz ruszymy dalej.